Hello, witam wszystkich, cześć i czołem. Dzisiaj taka krótka migawka, widać, zrobiłem, ponacinałem te rogi według szablonu, jaki opracowałem. Także tak to wygląda. No i przykładam to i mniej więcej tak to będzie wyglądać. Dodatkowe łopaty będą się tak klinować. Jeśli będzie piasta oczywiście z, na, z wyjściami na sześć sztuk. No tak to będzie wyglądać. Ok. Eee, I co mi przyszło dzisiaj do głowy? Znowu taki dziwny pomysł, ale e, dostałem, powiedzmy, takie natchnienie, żeby zrobić teścik na bezwładność yy, tego śmigła przy obciążeniu. Bo jak się puści na, na luźno, bez obciążenia, no to wiadomo, że to się tam swobodnie kręci. Zaznaczyłem tutaj folijkę. No i, i robiłem testy przy podłączeniu na przykład tego sprzęta sześćset, tysiąc dwieście czy tysiąc dwieście. I teraz um, tu mam podłączone, to leci przez i przez to, i przez to, przez ten miernik i, i przez mostek prostowniczy, żeby coś tu y, pokazało, ale niewiele tu pokazuje, bo, bo niestety mm, no bo jak ruszyłem mocno, no to się ledwo zaświeciło, tam dziesięć woltów było, czy, czy dwanaście, czy trzynaście, no i od razu zgasło. Na pusto. A przy obciążeniu ani tyle nie ma. Dobra, chodzi mi o co? Chodzi mi o to, żeby sprawdzić przy obciążeniu, jak, ile razy się obróci ten wirnik, tak bezwładnie. No i zwiększam, po prostu będę mu zwiększał obciążenie, cyk, później piecyk dwa kilowatogodziny i tu mam suszarkę, która tam tysiąc osiemset na trzecim skoku, czyli on, suszarka z tamtym będzie równiutko pięć kilowatów, czyli będę, będę miał tutaj podłączone siedem kilowatów. Dobra, obrócę mu na razie ile się razy obróci, może na pusto. Odłączę mu ten. No i będę licz-, będziemy liczyć, ile razy mi tu mignie koło nosa ta folia. Dobra. Uwaga, do startu, gotowi, start. I raz, i dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Doleci siedem. Widzimy, to chyba jest w miarę wyważone. No, troszkę brakło, żeby było siedem razy. Dobra, teraz, czyli mamy powiedzmy siedem razy. Ja bym troszkę mocniej ruszył, to dajemy mu na trzeci skok trzy kilowatogodziny dwieście i kręcę <laughs> tą ruletką. Zobaczymy, ile teraz to wykręci. Muszę sobie tak stanąć. Ile razy teraz się obróci. Przedtem no prawie siedem razy. Teraz zobaczymy. I raz, dwa, trzy, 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 doleci cztery. Czy stanie? Eee, jo, idealnie. Cztery. Czyli cztery obroty. Na pusto obróciło się siedem razy. Przy trzech kilowatach dwieście obróciło się yy, przedtem siedem razy, teraz cztery razy. Dobra, teraz mu włączę piecyk dwa kilowatogodziny dodatkowo. Yy, albo nie, nie to. Suszarkę mu włączę. Suszarkę mu pstyknę. Tu, tak, czyli suszarka ma tysiąc osiemset, ten ma trzy tysiące dwieście, czyli jest równo pięć kilowatów. I teraz ruszymy, obrócimy ruletką i zobaczymy, ile razy teraz się obróci. Jaki będzie opór. Także no, cztery razy było przed chwilą. Biorę zamach i, i na maksa. Raz, dwa, trzy. Oj, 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 trzy, trzy, trzy. Trzy i pół. No. No tak. Ciutkę ponad trzy i pół. No bo, bo jak stąd był start gdzieś, no to powiedzmy no trzy i pół e, razy się obrócił e, wirnik przy pięciu kilowatach. Dobra, to teraz mu pyknę jeszcze dwa kilowatogodziny i jest siedem kilowatów. No i teraz kręć się, kręć wrzeciono. Chodź tu do mnie. Poczuj się swobodnie, dobra. No i zamach i liczymy, ile teraz będzie.
I raz. I dwa. I dojdzie trzy? Trzy, no, no praktycznie trzy. Prawie że. Hmm. A przed chwilą ile było? Trzy razy się obróciło. Dobra, wyłączę mu i teraz mu sprawdzę jeszcze na pięć kilowatów. Jeszcze raz, bo coś tu dziwnie. Może słabo ostatnio ruszyłem, teraz mocniej. I raz. I dwa. I trzy. Przedtem było trzy i pół chyba, nie? Trzy. No, mocniej teraz szarpnąłem. No, trochę do czterech obrotów niedużo brakło. Czyli, czyli niecałe cztery. Przedtem było trzy i pół. Dobra. Niecałe cztery. To jeszcze raz mu pyknę piecyk dwa kilowatowe i teraz też postaram się to szarpnąć jak najmocniej. I raz. I dwa. I trzy. No, widzimy. siedem kilowatów, siedem tysięcy watów jest teraz podłączone. Czyli przeszło ponad trzy, trzy coś. A poprzednio było niecałe cztery. Także widzimy, że im większe obciążenie, no tym jest większy opór. Ale jak widzimy, siedem kilowatów i on się ruszył tam powiedzmy trzy, trzy razy się obrócił przy tam moim ruszeniu. Tak leciutko go tylko pyk i on się kręci swobodnie, czyli na wietrze zobaczymy, jaki będzie efekt, skoro tu siła odśrodkowa tego koła zamachowego całego, bo to waży jakieś, w sumie będzie z dziesięć kilo, bo łopatki same ważą niecałe dziewięć kilogramów, no plus tam jeszcze piasta, śrubki i tak dalej, to powiedzmy dziesięć kilogramów jeszcze może z pomalowaniem. Także koło zamachowe rozpiętości fi trzy metry dwadzieścia dwa, trzysta dwadzieścia dwa centymetrów na wirnik. No i waga dziesięć kilogramów. Także Jak widać, wolny start powinien być bez problemu. No bo sobie to w miarę swobodnie się kręci. Kilka razy się obróci, ale widzimy, im większe obciążenie, tym ob-, e, po prostu obroty się z niej, e, po prostu są mniejsze. Znaczy, znaczy się ilość obrotów. Także tak delikatnie pyk i się kręci. Cichutko. Okej, no to by było tyle z takich newsów, co mi przyszło do głowy. No i biorę się za, za tą piastę z grubszej sklejki. No i pomalować to jakąś podkładówką na razie i kusi mnie, żeby wyjść z tym na pole, żeby, żeby zrobić jakieś wstępne testy, jak to się będzie kręcić w ogóle. Okej, no to tyle. Pozdrawiam serdecznie, cześć czołem i do następnego razu, czyli do zaś. Pa, pa, siemka.